Siemano widzowie, na dzisiejszym odcinku będziemy znowu grać w OSM, bo mówię czasami N zamiast M, nie wiem dlaczego. Mecz to jest wszystkie. Na razie nie chcę. Link w komentarzu wam zostawię. Spodobał wam się filmik ostatni, więc się cieszę. Kupiłem ten schar, jak się to dobrze czytam. Czy ja to dobrze czytam? O! Bo ja już nie wiem, co ja mówię. Dobra, lista transferowa. Oj, Mbappé, no fajnie. Ciekawe, czy ktoś go... O, oferta specjalna. Simon. Aha. Bo teraz wy mi to mówicie? To nie mam tyle pieniędzy. Dobra, może chyba go sprzedać. Nie chcę też... Dobra, tego sprzedam. Dobra, tyle może być. Dobra, wezmę. A w ogóle ja wam pokażę tabelę, bo w sumie najpierw ja wam pokażę taktykę, jaką mam zrobioną i to dla mnie jest bardzo dobra taktyka. Co się na razie spełniuje w tym sprawie, nieważne, w Atletico Bilbao dobrze się radzi i na razie chyba ją zostawię. Na pewno ją zostawię w sumie. Dobra, zobaczę. W sumie zobaczę, tabela. Nie tabela, wyniki. Nie, terminarz, o. Będzie lepiej. Pierwszy mecz 1-0 przegrałem. Później 2-0 też przegrałem. Później 1-0 wygrałem. Później runda wstępna, co się stało? 3-0 wygrałem, 1-1, później 2-1 przegrałem, później 1-0 i z Legią przepiękny mecz. No, let's go. I ten Gitoa, no nieważne. Przepiękny mecz dla mnie. Posiadanie piłki jest potężne 70%, mają 30 Legia. Czy Legia nie miała szans. Athletic Bilbao biorę. Ciekawe, czy mi się załaduje. O. Z Barceloną będę grał. No, mój cel to 7. miejsce, a jestem na 5. Czyli jakbym wygrał z Barceloną, to bym był czwarty, ale chyba czwarty, bo nie wiem, jaki będzie wynik z Sevilla, bo Sevilla z kim gra? A, muszę wyniki. Dobrze? Chyba tak.
Teraz to... Co ja? Się teraz Barceloną. A, dobra, nieważne. Z kim gra Sevilla? A, z Las Palmas. To może się uda. Dobra, stadion. O, zakończ. Fajnie. Przychód. Może. Dobra, Liverpool. Co sobie słabiutko radzę. Powiem szczerze, bo mogłem być nawet może pierwsza. No, przegrałem 6-0. Jej. Bo miałem trening, widzowie, i zapomniałem wejść w grę i żeby ich zakończyć, żeby dać ich do zespołu wyjściowej jedenastki i no, wiadomo, bo ja tak nie zapamiętuję. Dobra. Przychód. Jest to jednak ważne. Dobra, możemy Krakowie ma też. Bo chcę na razie skończyć sezon. To jest mój cel. No oczywiście, żeby coś zdobyć. Dobra. Na razie pieniążki muszę mieć, bo chcę kupić. No i dobra. To w ogóle muszę się pochwalić, że patrz, tabela, nie tabela, trening. No tutaj to Alisson, ale wyjściowa jedenastka jest Salah, stówka. To jest mocno. I McAllister i Aleksander Arnold. No coś pięknego. No. I widzowie. O, no właśnie. Przeanalizuj. Ja też muszę być dobrze przygotowany na ten to w ogóle, bo to jest jednak bardzo ważny mecz. Ostatnio 2-1 przegrałem z Barceloną. O, sprawdzę raport. Rafinha, Pedri, Robert. Ale mają słabych zawodników. Okej. Wszystkie zespoły? Nie. Dobra. Krakowie.
Dobra, najlepiej to tutaj kliknę. Przeanalizuj. Zawodnika, tak, tak. No, okej, mam szansę jakieś. Dobra, kadra zespołowa. Na razie ten Silva 22 lata. To mało. No, mam młodziaków dużo. Szkoda, że tutaj nie ma juniorów, że może mieć szkółkę juniorów. Jakby była szkółka juniorów, to było tak fajnie. Tak by była dużo lepsza. Ale tak to nie ma. To słabiutko. Glik. Glika będę musiał niestety sprzedać, bo ma 36 lat. W grze oczywiście. 37. I o, nie mogę. Tak, bo na razie nic nie pokażę za dużo. Sklepik. Bonus. Będę musiał... O, przeceny są. Nie przeceny, tylko że więcej się dostanie. To fajnie. Nawet bardzo. A wrota specjalna, no. Mogliście mi szybciej, to bym jakoś kupiła. Dobra. ŁKS Łódź. Aha. Aha. Nie no, rozumiem. To... Dobra. Dobra. SNR chce Ricy sprzedać, okej. Okej, dobra. Lyon chce. To dlaczego wy mi dopiero teraz, bo ja miałem mało pieniążków, bo ja miałem chyba 8. W sumie mogę zobaczyć transfery. I tego właśnie kupił. A, go sprzedałem, nieważne. O, tego właśnie kupiłem za 6. Aha. To git. O, Górnik Zabrze, Górnik. A że Stal Mielec, Puszcza Niepołomice. ŁKS Łódź. Oczywiście to jest ten stary sezon, bo czekam na nowy oczywiście. Legia wygrała 6-0. No i ja nie lubię Legii, ale kibicuję polskim zespołom teraz w ligach. Oczywiście w Europie. W ligach, że na przykład... A dobra, wiecie, o co mi chodzi chyba. Jagiellonia Białystok, słabo. No, jak to Polska Ekstraklasa, no, najlepszy strzelec.
Aha. No ja nie chcę wiedzieć. Atletico Bilbao. Wezmę tabela. Najlepszy strzelcy Nico Williams ma 100 ponad. Nie, ja nie będę go sprzedawał. To jest... A, bo ja kupiłem, widzowie, jeszcze Wirtza. To Wirtz jest i... Nieważne, nie umiem wypowiedzieć. Dobra, może komuś zmienię pozycję? Nie. Dobra. Dobra. Czy ja kogoś kupiłem w Liverpool? Chyba nie. Nie, nie kupowałem na razie. Muszę na razie pomyśleć, kogo kupić. I dopiero. No, trybuny. Za 18 dni będę mógł jakiś klub. Fajnie. Dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie. Jak filmik się wam podobał, to wam zostawcie lajka i suby, lecimy po 50, po 20 subów, bo to mój cel, więc na razie.